Witajcie moi kochani, witam Was w moim kosmosie, z tej strony Kosmitka Klaudia. Siemanko kochani, witam Was serdecznie i gorąco w kolejnej kamerce. Przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii, dużo miłości, spokoju w tych czasach przesilenia zimowego. W sumie dzisiaj już jest pierwszy dzień światła, idziemy w stronę światła i teraz dzień będzie coraz to dłuższy, także jej, koniec, koniec tych ciemności, słuchajcie, koniec. No. Też się dużo zadziewało u mnie, ale to Wam opowiem. I ten filmik w sumie będzie na temat sasafranu, roślinki, medycyny, miłości, która otwiera serce, którą właśnie spróbowałam sobie wczoraj. Także powiem Wam co nieco na temat tej roślinki i na temat tego, co się zadziewa u mnie. Także tak, moi piękni, zapraszam do posłuchania. No, więc kochani, przejdę od razu do tematu na temat roślinki sasafran. Przyszło to do mnie ostatnio, gdzie się spotkałam z tą nazwą, gdzie właśnie siedzieliśmy tam sobie na dole i kolega powiedział, że zamówił sobie sasafran, że to jest kolejna roślinka, która otwiera serce, prowadzi, też bardzo łagodny proces jest, że to jest naprawdę taka, kurczę, bogini łagodności, gdzie ci otworzy to serducho. Więc ja się już tym trochę zaciekawiłam. I później kolejna osoba mi powiedziała o tym sasafranie, że ma to dostępne i że gdzieś tam znajome ma, więc ja stwierdziłam, że jak już dwa razy słyszę o tym w przeciągu, nie wiem ile to było, kilku dni, to coś chyba jest na rzeczy, coś się w przestrzeni zadziewa. I dostałam to w prezencie właśnie na Mikołaja, wtedy co też dostałam kakaoko, więc kakao to już wiecie, spożyłam. A sasafran stwierdziłam, że zostawię sobie na 21 grudnia, czyli wczoraj, na przesilenie zimowe, żeby może rozproszyć tą całą energię tego wszystkiego, co się zadziewa. A może Wam najpierw powiem tak, co się u mnie podziało. Także rodzinka przyjechała w piąteczek, też miałam niezłe procesy po prostu z rodziną, taka integracja i takie zbliżenie do rodzinki, gdzie ja zawsze twierdziłam, że moja rodzina się po prostu ze mnie naśmiewa, nabija, nie potrafią mnie zrozumieć, może nawet nie chcą mnie zrozumieć, że ja jestem jaka jestem, interesuję się takimi, a nie innymi rzeczami. I tak nie czułam właśnie tej akceptacji ze strony rodziny, dlatego nigdy jakoś też nie chciałam z nimi czasu spędzać, bo Bo moja rodzina, tata, tam w sumie cała rodzinka lubi się czasem ponabijać, nie? Jakieś głupie żarty, ale jakoś powiem Wam, za dużo mi tego było, tego nabijania się i wyśmiewania, przynajmniej ja to tak odebrałam, wiadomo, że patrzymy przez swoje takie oczka, nie? I przez swoje projekcje widzimy świat i to, jak on wygląda. Więc tam tata z bratem zaczęli się nabijać w sumie o grzybkach, no różne tam. I ja po prostu się nafoszyłam, przestałam się odzywać, było mi przykro, że jest takie ciągłe nabijanie się ze mnie. No i później wiadomo, już zaczęło to wisieć na energiach, już odczuwało się tą taką, ja już mi się nic nie chciało robić, już później jak przyjechaliśmy do domu i w końcu wybuchłam, nie? W końcu wybuchłam, zaczęłam płakać, że się ciągle ze mnie nabijają, że w rok w rok jest to samo, że nic, tylko wyśmiewanie. Ale wyszło tak po prostu pięknie tak się pięknie to skończyło. Tak się... Sorki, czekam na w ogóle e-mail. Tak się pięknie wszystko złożyło, że brat mi powiedział, że oni nie mają złego zamiaru, że oni nie chcą się ze mnie nabijać, czy mnie krzywdzić, że o takich rzeczach się mówi, jak coś boli, jak czegoś jest za dużo. I później mnie przytulił, to było takie fajne, ja sobie tam popłakałam i tak sobie oczyściłam to wszystko. Fajne to było, no. No i wiadomo, na drugi dzień już było fajnie i tak ja od razu dzisiaj założyłam grupę rodzina, poznałam w ogóle dziewczynę brata, też super dziewczyna. No i tak fajnie było i tak właśnie wczoraj sobie myślałam o tym, w ogóle ciężki wczoraj, 21, oni pojechali, co wczoraj było? Oni pojechali w niedzielę, czyli 20 pojechali. Ja się w ogóle 20 dowiedziałam, że mi tą chatę moją, wyobraźcie sobie, którą już wzięłam, za którą zapłaciłam depozyt, mi odwołali wszystko, bo ten chłopak, który miał się wyprowadzić, jednak stwierdził, że on chce zostać dłużej, 6 miesięcy i ma pierwszeństwo, więc ja stwierdziłam, okej, nie mam chaty znowu, znowu trzeba szukać i mi się tak wszystko na głowę zwaliło, słuchajcie. Ja po prostu się czułam taka w tym przesileniu i w tych energiach, taka wypompowana z energii. Normalnie wczoraj to ja nic nie robiłam. Ja siedziałam cały dzień w piżamie, na kanapie, grałam w jakieś gry na internecie, naprawdę. I przeciążenie miałam na maksa takie.
Z tą chatą stwierdziłam, że nie będę szukać. Mówię, kurde, no ale to też stwierdziłam, że skoro ta chata wyszło tak, jak wyszło, że ta chata jednak nie była dla mnie, to tak miało być. Ja zaakceptowałam ten fakt. W sumie ten chłopaczek wysłał mi te zasady w ogóle domu, 2 razy w tygodniu możesz tylko prać, że no mnóstwo tych zasad było, naprawdę, że gości to mogę mieć tylko raz na tydzień kogoś i tak naprawdę, no. Więc może by nie było też ciekawie, mimo że fajna chatka i kotka mogłabym mieć, nie? No. I wczoraj po prostu w tym przesileniu, w tych moich takich, w tych energiach, tam jeszcze z Anią sobie pogadałam, trochę popłakałam, tak mi się zwaliło wszystko na głowę, nie? I tak nie chciało mi się w ogóle, czułam ten spokój w sobie, tak? Że ja wiedziałam, że ja i tak coś znajdę, ale za dużo tego było. Całe ten po prostu te przepuszczanie przez siebie tych ciężkich emocji, tej integracji z rodziną i tego, że wcale nie jest mi tak łatwo dalej mówić o swoich uczuciach. Tu o wszystkim mówię, tak? I jest mi jakoś tak łatwiej gadać do kamery, nie? Ale tak kurka, żeby powiedzieć tam bratu czy tacie, łatwiej mi się pisze, nie? Kocham was i w ogóle kocham was, jak będziecie to oglądać. Chociaż nie wiem, czy oglądają. No i tak, i to było piękne, a zarazem trudne, naprawdę. Ale przepuściłam to przez siebie, no i teraz jestem znowu o kolejny krok do przodu z jakąś tam integracją siebie, rodziny. No i wczoraj, no już przejdę do tego do wczoraj, stwierdziłam, ok, to jest czas na sasafran, żeby mi po prostu otworzył to serducho i jakoś pomógł dopełnić cały ten proces, nie? Bo wczoraj to było takie dla mnie dopełnienie. I zażyłam sobie ten sasafran. Powiem Wam, co to jest ten sasafran. Ogólnie to jest roślinka, tak? To jest roślinka, można pić sobie z tego herbatę, jest też w postaci korzenia, jest też w postaci białego proszku, który ja miałam, biały proszek, jest pozyskiwany z oleju tej rośliny, sasafran. Bardzo podobne działanie do MDMA, ale to jest MDA jakieś. Ja mam tutaj sobie, zaraz Wam przeczytam dokładnie, jak wiadomo, nie? Niby sasafras to halucynogen, znany również jako metylenodioksamfetamina MDA. Pochodzi to jakie to uczucie, łagodny empatogen, sprzyja uczuciom takim jak bliskość, tkliwość, empatia.
Sasafran powoduje, że mózg uwalnia chemikalia takie jak serotonina, dopamina, norepinefryna, no i uczucie takie jak euforia, ekstremalna przyjemność, podniecenie, zwiększona energia, pewność siebie. Sasafranik, no... Też wiadomo, są jakieś tam skutki uboczne, nie? Jeżeli ktoś ma jakieś schorzenia fizyczne czy psychiczne. No i tak, więc ja odczułam chyba po pół godziny już po prostu, jak mi poszło na oczy wszystko, to wiadomo, jak ten, kto próbował MDMA czy jakieś ekstazy, to jest od razu na oczy idzie wszystko, nie? Więc ja mi na oczy poszło, już takie było, więc ja się położyłam na kanapie i już zaczynam odczuwać tą euforię, taką już mi było przyjemnie i na serduchu mi było tak fajnie i całe te po prostu ta integracja i te ciemności i te kurde przepuszczanie przez siebie tych ciężkich emocji, tak zaczęło mi się to wszystko rozpuszczać i poprzychodziło dużo zrozumienia, więc ja stwierdziłam, że sobie wyciągnę karty i karty, jakie mi pokazały, no fajne, fajne karteluszki, między innymi jedno było, że jestem hipokrytką, z czym się w sumie trochę zgodziłam. Właśnie na ten temat to mi przyszła rodzina, że to, że ja im powiedziałam, że oni nie akceptują mnie, to jaka jestem, to można było sobie odwrócić i ja zobaczyłam siebie oceniającą ich styl życia, to, że kurde, jedzą jakieś hamburgery, McDonaldy, że ja tutaj ugotowałam jakieś zdrowe jedzenie, nie, a oni tutaj poznosili jakieś hamburgery, McDonaldy, Red Bulle i takie, no inny świat, nie? I tak mi się właśnie odwróciło to, że to ja mam to samo w sobie, kurka, że jak ja mogę oczekiwać akceptacji tej swojej inności, tego, że ja jestem jaka jestem, skoro ja gdzieś tam też ich oceniam i wszystko mi się rozpuściło, takie ocenianie, przecież to jest ich życie, no jak chcą sobie spać, jak jest im dobrze z tym, jak żyją, to niech żyją, są dobrymi ludźmi i po prostu rozpuściło mi się to wszystko. To było też piękne i tam jeszcze inne karty właśnie w zaufaniu, żeby podążać w tej mojej zmianie, w tej przeprowadzce, żeby zaufać. Dużo właśnie było o konekcji z naturą, żebym weszła sobie do natury, pomedytowała i tak w spokoju sobie posiedziała, odstawiła telefony, jakąkolwiek technologię.
No i także <clears throat> piękne to było z tym sasafranem. To może gdzieś trwało jakieś 2 godzinki, taka euforia, ale potem od razu mi się zmieniło wszystko, już zaczęłam coś tam działać, nie? Szukać jakichś tam sobie pokoi i także fajny sasafran, ale to dla mnie jak MDMA. Dzisiaj się czułam się dobrze, zero jakiegoś zjazdu czy braku energii, coś w tym stylu, nic takiego. Sorki się nie zadziewało. No, także to tyle na temat sasafranku. Mało info jest ogólnie na ten temat, ale coś tam można znaleźć, nie? Jak ktoś poszuka, wpiszcie sobie sasafran, biały proszek i proszę nie pytajcie się mnie, gdzie to można kupić, bo nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, dostałam w prezencie. Także tak, moi drodzy. Kto szuka, ten znajdzie, nie? No, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. Ja to jednak dalej stwierdzam, że jednak wolę te swoje grzybki, bo to sasafran, <clears throat> uczucie takiego, <clears throat> nie wiem, czasami jak po prostu weźmie się za dużo tego ekstazji czy coś, to jest takie aż mdłości, to aż tak jest, nie wiem. Także spoko sobie raz na jakiś czas wziąć, wiadomo, też nie można regularnie tego zażywać i przesadzać, bo w końcu nasz mózg przestanie produkować serotoninę i będziemy musieli sobie cały czas z zewnątrz przyjmować, nie? Żeby, kurde, się czuć szczęśliwymi. No. No to tyle na temat sasafranu i chaty. W ogóle szukałam chat, mówię, kurde, muszę się w sumie już kiedy, za 10-12 dni wyprowadzić, a tu dalej jak było, mi tu stoją włosy, jak było, tak jest. Nic jeszcze nie zrobiłam, bo nie wiem w sumie co, ale powiem Wam, dzisiaj poszłam oglądać 3 chaty w sumie widziałam. Dwie nie poczułam tego, a trzecią chatę. Uff, zajebista chatka, naprawdę zajebista chatka, duża, fajny pokój, kuchnia duża, wielki ogród, tak samo dining room, ludzie mieszkają, jest spokojnie, nikt nie imprezuje. No coś cudownego i bliżej będę miała do pracy, bo tamta chatka w sumie to bym miała dalej do pracy z tym kotem i z tymi dwoma osobami. I od razu powiedziałam, że biorę, po prostu wszystko mi się podobało. Mówię, ja, tyle, że jedyny minus to taki, że będzie stówka więcej, czyli 600 funtów na miesiąc. To jest śmieszne, mój bracik płaci niecałe 500 funtów za trzypokojowy dom z ogródkiem plus rachunki, więc jakieś 800 funtów go wynosi, może przeszło 800 funtów. A w Londynie ceny 600 funtów za pokój to jest taki standard, nie? No, ale nie, super naprawdę, więc już od razu powiedziałam kolesiowi biorę, no ale oni muszą zrobić check Trzeba było wysłać payslipy, kontrakt, paszport, będą sprawdzać i także zobaczymy, nie? Czy pokój będzie dla mnie. No, czy ten. Tak to będę musiała znowu szukać, nie? Ale tak to bym miała już spokój, kurde, normalnie. Trzymajcie kciuki, bo już normalnie mi się nie chce tego szukać. Się po prostu tutaj chyba zostanę i nie będę nic robić. No nie, żartuję. To takie u mnie były procesy tego przesilenia zimowego, takie już oczyszczanie. Myślę, że do końca roku jeszcze będę dalej integrować w sumie to swoje serducho i te wszystkie procesy takie, które się z tym wiążą, z tą całą miłością, akceptacją, kurczę, zrozumieniem. No. To tak u mnie, to tak u mnie. Piszcie tam w komentarzach, co tam u Was się zadziało, podziało, jak przeszliście całe te przesilenie zimowe, ten koniec świata, nie? Bo to przecież miał być koniec świata wczoraj. Kurde, dalej żyjemy, no. Koniec świata, 3 dni ciemności, tak? No, te 3 dni ciemności to pewnie takie właśnie chyba bardziej procesy, nie? Ja mogę powiedzieć, że miałam 2-3 dni ciemności. No. Oprócz tego, że było fajnie, mama w ogóle też przyjechała jako niespodzianka, także cała rodzina była w komplecie, plus Ola, dziewczyna brata. Także fajnie, naprawdę. Wczoraj sobie fajny dzień spędziliśmy, przedwczoraj. No. No i teraz Jolka przyjeżdża za niedługo, także będzie się działo. Słuchajcie, kochani, piszcie, piszcie w komentarzach. W ogóle, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie do mnie maile, takie już bardziej prywatne pytania, nie wiem, czy na temat grzybków, czy czegokolwiek. Wolałabym nie odpisywać na to w komentarzach, więc piszcie maila. Zawsze jest podawany mail w opisie, zazwyczaj, jak pamiętam, nie? No. Kosmitka Klaudia, także to chyba tyle, moi piękni. Nie wiem, czy chcę coś jeszcze dodać. W sumie nie, to takie coś się zadziewało u mnie. Na energiach. No. Także kochani, pięknego dnia, wieczorku, nocy, poranka. Niech Wam się darzy jak najpiękniej. Już mogę w sumie życzyć Wam wesołych świąt, tak, bo za 2 dni Wigilia, ja pracuję, będę pracować. No, za 2 dni Wigilia. Myślę, że nagram jeszcze może jakiś filmik przed Sylwestrem, jak się uda, bo nie wiem, jak to będzie, może nie uda się, może nie, no. Więc pożyczę Wam też szczęśliwego nowego roku, moi piękni, cudowni, najwspanialsi. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście, że mnie wspieracie i niech miłość, źródło i moc będzie z Wami. Pa, kochani, namaste!